Dobrze, fantastycznie. Nie jest tak źle. Mamy rzecz do robienia wody. Mamy trochę sznurka, mamy gdzie grę sejwować i w ogóle rozmaite rzeczy mamy. A i mamy z czego zrobić antidotum jakby co. Natomiast e, przydałoby się dzisiaj, ponieważ już nie kuśtykam jak głupia, mimo że cały czas mam jeszcze łupki, przydałoby się dzisiaj pozwiedzać te, pozwiedzać te wraki, które są tutaj w okolicy. Ja tutaj parę, parę skrzynek już bodajże znalazłam. Właśnie, gdzie są te skrzynki? Czy ja mam cały czas... Jedną skrzynkę mam.
Ja mam drugą.
Ty masz drugą. Mamy parę skrzynek. W skrzynkach są rozmaite rzeczy. Na przykład mamy te trzy ziemniaczki, e, z czego przynajmniej jeden jest zepsuty, ale nie wiem. E, wraki wrakami. Ciekawa jestem, na którym poziomie muszę być, żeby móc e, zrobić doniczkę, znaczy w sensie zagonik. Farming. E, wiesz co? Spokojnie mogę zrobić nam te e, takie ze sznurka i z patyczków. Takie tylko odgrodzone. A, i muszę sobie zrobić motykę. Dobrze, na razie postawię nam nasz zagonik tutaj. Jej! Wymaga podlewania niestety, ale cóż, czego się spodziewać. Zobaczymy, czy któryś z tych ziemniaczków jest jeszcze... O, jeden, mogę jeden, możemy jeden posadzić. Ziemniaczek. <gasps> Zjadłam niechcący ziemniaka.
No to nie posadzimy.
Nie, nie, zjadłam zepsutego.
O.
Pożygałam się oczywiście. Ale szkoda, bo z, nawet z zepsutego można robić paliwo, z tego co wiem. Ale nam tutaj rośnie normalny ziemniaczek. I taki ziemniaczek, rozumiesz, raz posadzony, powinien produkować yy, co jakiś czas ziemniaka bezustannie. Dobra, poz poz pozwolę sobie schować drugiego zepsutego ziemniaka.
Okej.
Uuu. Jak tam moje zdrowie? No nie najlepiej. Wiesz co, chyba sobie opchnę rację żywnościową, bo to jest chyba taki moment, gdzie ja powinnam wszystko wymaksować w miarę możliwości, żeby się podleczyć trochę.
Owszem.
Jak teraz? No nie mam wszystkiego na maksa niestety.
Ale zdrowie mi rośnie. E, mam takie wrażenie, że to jest troszeczkę mało miejsca.
Na tej wyspie?
E, tutaj na tym wybrzeżu naszym. Chociaż z drugiej strony. Co jest w skrzynce?
Eee, o! Zbiornik powietrza.
O, to jest dobre. Możesz tego...
Włócznia ee, na ryby. Młotek i lina.
Tą linę to ja wezmę i zrobię manierkę. I z tej manierki spróbuję podlać naszego ziemniaczka. Hej! Jak tam moje zdrowie? No, bardzo dobrze. Z S P F nie najlepiej. Niestety. Trzeba sobie będzie wybudować e, tutaj jakiś kawałek domku. Chyba że się przeprowadzimy oczywiście.
Jak mogę zrzucić sardynkę?
E, jak weźmiesz, klikniesz lewym, to weźmiesz ją do kieszeni. Musisz ją rzucić na ziemię, oskurować i dostaniesz mięski. E, proponuję, żebyś zostawił e, podpałkę przy ognisku, wtedy będzie można z tego korzystać.
Dobra. Słusznie.
Burza. Cudownie. Na marginesie wezmę jedno pipi plant, które gdzieś tutaj leży. Roślinkę pipi, z której zrobię od razu antidotum. A niech sobie jest. O nie, nie mogę zrobić antidotum. Nie jestem jeszcze na trzecim poziomie. O! No dobrze, czyli muszę próbować robić, co się da. Dobra, mogę zrobić wędzarnię. O nie.
Możliwe, że fakt, że ryba na tym się piecze, jest problemem.
To jest całkiem możliwe. Poczekam aż ten, oczywiście odsunę jeszcze podpałkę, ale jest dosyć daleko, więc nie powinno to mieć większego znaczenia.
Dobra, rybka mi się już zrobiła.
Dobrze.
No. Ale z tego wniosek, że potrzebujemy drugie ognisko na to, żeby piec na nim rzeczy.
Można piec na, na tym, które tutaj jest.
Tak?
Tak, jak już stoi wędzarnia, to można i wędzić, i piec. Połowiłam sobie trochę ryby, widzę, że pogoda się uspokoiła. Połowiłam sobie trochę ryby, levelowałam polowanie, więc jest coś do przodu. A teraz sobie, jeżeli pozwolisz, też coś wrzucę na ogień. Zobacz, mam takie ciekawe. Nie wiem, jak się nazywają po polsku, ale zobacz, jakie ładne.
O, faktycznie.
Pyk.
Pyk. Wrzucę to do wędzenia. Możesz sobie też wrzucić.
Oh, it's disgusting.
<laughs> Bardzo mi się podoba za każdym razem, jak postaci reagują na skurowanie zwierzątek. Nie jestem pewna, jak to jest z wędzonymi rzeczami, bo nie wędzą się szczególnie długo, tylko nie wiem, czy się psują. Ale teoretycznie wędzone powinno się psuć wolniej, aczkolwiek nie wiem, ponieważ efekt jest dokładnie taki sam, jak zdjęte z ogniska. Tak samo się nazywa. Dobrze, faza, słuchaj, ponieważ mamy sytuację opanowaną, nie umieramy, żadne z nas nie jest e, ciężko ranne, jak sądzę.
Mhm.
Mamy co pić, mamy co jeść, nawet mamy ogródek z jednym ziemniaczkiem, ale to zawsze coś. To pytanie, czy budujemy sobie jakąś bazę, czy też może wyruszamy plądrować wraki?
E, ja szczerze powiedziawszy robiłem jedno i drugie.
Nie, świetnie, fantastycznie, tylko co robimy razem? Możemy oczywiście również wybrać się na jakąś inną wyspę, ale ja to mam takie wrażenie, że powinniśmy zacząć zbierać materiały na uczciwą tratwę. Bo pontonem to my sobie możemy. Dobrze, zaraz będzie słońce wschodzić i będzie można zacząć się... Tutaj wszędzie, gdzie widzisz te takie bąbelki na wodzie, w tę stronę, w którą ja patrzę, to są jakieś y, pod spodem wraki, kawałki wraków, ruiny, co ruiny może nie, ale kawałki wraków.
Mhm. Mhm.
Zatopione łódki i tego typu rzeczy. Więc ja pro- proponuję, żeby jednak wziąć ponton i podpłynąć tam, zarzucić kotwicę, bo
Tak. Popieram.
brak konieczności dopływania do brzegu z łupami jest zawsze dobry.
Plus jest gdzie ewentualnie zwiać przed rekinem. Czyli jak rozumiem, wciągam ponton
E, czekaj, trzeba palmowe liście. Dobrze by było tak naprawdę popłynąć na jakąś inną wyspę
i tam zbierać.
i tam pozbierać.
Dobrze, to może na tamtą, którą mamy tutaj na horyzoncie. Ona jest...
Ja zaraz sama sprawdzę po ostatnich przygodach.
Płyniemy dokładnie <clears throat> południowy, południowy zachód dwieście czterdzieści, czyli z powrotem będzie północny wschód sześćdziesiąt jakoś.
Południowy zachód. Dobrze płynę?
Dobrze płyniesz. Mam ją na oku cały czas.
Ja też.
Co więcej, mam na oku naszą wyspę. Nasza wyspa ma z prawej strony maszt, patrząc od tamtej wyspy. Tym razem się nie zgubimy.
Mamy nadzieję.
Przeżyliśmy pełne cztery dni.
No jeszcze nie ma tygodnia do hordy.
<laughs> No jeszcze czego tutaj hordy? Chyba rekinów.
Dobra, tym razem to się rozejrzę za chwileczkę. Dobra, stop.
Burza idzie, lepiej dopłyńmy do brzegu.
Zgadzam się z tobą w zupełności.
Nasza wyspa jest dokładnie tam.
Dobra, widzę ją.
No. I tutaj byłoby... Myśmy już tutaj byli? To jest ta wyspa, na której byliśmy? Tak.
Nie, chyba nie. Nie, na pewno nie, bo...
Tłucz go od dupy strony. No. A, zjadł mi... Zjadł mi troszkę zdrowia, ale bez przesady.
Dobra, to jeszcze rozejrzymy się, czy nie ma tutaj jeszcze jakiegoś czegoś.
Bardzo uwaga na węże, bardzo, bardzo. Są w trawie z reguły. Ale niekoniecznie. O, to fioletowe jest.
Kolejny krab.
Dobrze. Do mnie idzie. O Jezus Maria, co się stało? A mały mnie, a nie, duży mnie ugryzł.
Au, au, au.
Mogę cię uszkodzić? Dobra, to umówmy się, że tak naprawdę to ja chcę tutaj trochę palm. Palem? Trochę palemek pościnać.
Dobra, ty ścinaj palemki i ja pozbieram drewno.
No ja też drewno będę zbierała, bo palemki ścina mnie.
No tak, ale chodzi mi tutaj o to, że ten, pozbieram jakieś takie luzem leżące.
Najgorsze jest to, że te roślinki, typu ziemniaczki na przykład, jak wyrosną, to są w stanie absolutnie zepsuć się, rosnąć cały czas w ziemi.
Gniją.
No.
Kułała fruit.
Kułała.
Nie wiem, co to kułała, ale zebrałem.
E, coś się z tego robi. Można posadzić zawsze, zawsze mogę zrobić jeszcze jeden zagonik. Przydałoby się jakąś skrzynkę znaleźć. Być może będzie jakaś pod tym masztem.
O, znalazłem skrzynkę.
Super. A gdzie jesteś?
E, po drugiej stronie wyspy od pontonu, ale będę musiał coś zostawić. Ty masz co przy sobie?
Mam miejsce jakby co.
To weź tą skrzynkę.
No to muszę najpierw cię znaleźć. Biegnę na drugą stronę wyspy. A wiem, gdzie znalazłeś, w tym wraku, w tej łódce.
W tej łódce tutaj.
A, i muszę, mam po nią iść, dobra.
Idź po nią, ponieważ ja nie mam miejsca.
Dobra. Tych skrzynek to warto by było mieć kilka, bo można po nich poloko- porozlokowywać rzeczy, a skrzynka zajmuje i tak tylko jednego slota. A w środku ma kilka.
Wzięłaś tą skrzynkę?
Wzięłam, tak. Lecę do pontonu z nią.
Dobra, to połóż ją koło pontonu, to zobaczę, co uda mi się w niej zdeponować.
Zależy, co w niej jest już. Taśma e, klejąca jest bardzo ważna. Kompas. Szczerze powiedziawszy, kompas wywalam.
Mhm. Dobra, mamy już dwa.
Dobra, jeden kompas został wywalony. Znaczy, równie dobrze to i tak go mam, więc mogę to wziąć, bo i tak mi zajmuje slot. A nie, kompas zajmuje osobny slot. Kompas się nie stakuje z jakichś przyczyn. Nie wiem dlaczego. Dobra, to ja w takim razie polecę do tego masztu. Wow. Eee... Wielki rekin. Koło masztu. To się nawet zgadza, bo one lubią tak koło wraków.
No wiem.
Ten taki szary z... Znaczy taki szary od góry i biały od, od dołu, to co to jest? Great White?
Tak, to jest żarłacz biały.
Żarłacz biały. Żarłaczu biały, spadaj. Nie. Nie. Jak ja mówię pod wodą. Ach. Ach.
Bardzo duże, ładne ryby tutaj rosną. Znaczy,
Wąż w wodzie.
wąż w wodzie. No, to co ja na to poradzę? Ale jakoś nie wydaje mi się, żebym się mogła dostać tam do... Yy, żarłacz, żarłacz, żarłaczny wielce. Ale wypłynęłam jak głupia. Dobra. Włączam trzeci bieg. Wiesz co, dziwna łódka, taka trochę co to nie mam wejścia do środka. Taki kuter jakby.
Wiem, o co ci chodzi.
Nie wiem czemu. Okej, dobra. Nic mi się nie stało. O, byłeś ze mną tam. Uważaj, fioletowe, fioletowe.
Tak, przecież ci mówiłem.
Okej, dobra. Dobrze.
Wróćmy na wyspę i zabierzmy to, co mamy. Możemy tutaj jeszcze przypłynąć.
E, możemy, dobra. Mam trochę palemkowych liści. Mało niestety, ale mamy bardzo ograniczoną, ograniczone pole manewru. Dobra. Wyciągaj te, ten ponton. Muszę powiedzieć, że bardzo ładnie się zachowuje światło na wodzie. Wręcz wygląda to idyllicznie. Ciekawa jestem, kiedy zaczniemy tracić świadomość. Kiedy nam walnie na dekiel.
Palma odbije.
Palma odbije, tak, no mnie już odbijała, tak.
Tobie już odbiła. Pierwszego dnia.
Dobra, dopłynęliśmy do domu. To nie była szczególnie zajmująca przygoda, ale mamy trochę liści palmowych do naszego wodopoju. Eee, zobaczę, jak tam nasz ziemniaczek się sprawuje, no ale to on trochę czasu mu to zajmie, żeby wyrosnąć.
Dobra.
No i patrz, jak piknie. Pozwolę sobie zepsuć tę palemkę. No patrz, ona ma tyle liści, a jak ją rozbijesz, wychodzi tylko pięć. To niesprawiedliwe. Myślę, że trzeba będzie zrobić kolejny zbieracz wody,
Tak.
bo jeden to jest trochę mało jednak.
Owszem.
Znaczy ratuje nas przed śmiercią, ale... I...
Ale słabo jest.
Ty, cały czas jest podlana. No patrz, i ziemniaczek sobie rośnie. Słuchaj, spróbuję zrobić drugie. Popatrz na... Masz tą ku, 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 kur, kurkumę, kułałę, czy jak to się nazywa?
Tak. Mogę ci dać.
Eee, to mi daj. I teraz tak. Um, badyle, badyle, badyle. Mamy jakieś badyle.
Mamy.
E, są w skrzynce z materiałami.
Dobra, mamy badyle tutaj. I jeszcze sznurek pewnie powinnam mieć. Ty, krabie, spadaj. A nie, to jest martwy krab, okej. Myślałam, że sobie przyszedł jakiś taki tutaj. Mam sznurek, okej. Czy mogę zrobić kolejne, kolejny zagonik? Mogę zrobić kolejny zagonik, ale muszę wziąć do tego motykę do ręki. Posadziłam kułałę. Nie wiem, co ona robi, ale posadziłam ją. Chyba coś można z niej zrobić, jakiś rodzaj eliksiru.
No, zapewne.
Wezmę moją flaszkę. Wezmę w tę flaszkę trochę wody i podleję moją kułałę.
Twoją koalę. Zamierzam zrobić wędkę.
Ale ona jest zupełnie niepotrzebna. Nie marnuj ma- materiałów na to. Przecież jak masz włócznie, to tak szybko niszczysz te ryby, że daj spokój.
Hmm.
Chyba że chcesz sobie po prostu, kurczę, w ramach relaksu wędkować.
A, a wiesz co, a może sobie zrobię łuk za to.
Nie, łuk też jest bez sensu.
O.
Łuk jest bez sensu o tyle, że... Znaczy można, tylko kwestia jest taka, że strzałę robisz... Znaczy nie, no w sumie możesz. Tylko potrzeba... Każda strzała za, zabiera jeden kamień. I potem albo tę strzałę odzyskasz, albo nie. To już jak sobie uważasz. Możesz zrobić łuk. Znaczy po coś te rzeczy są. Ale wędkę znalazłam zupełnie bezsensowną, bo wystarczy wejść do wody i parę razy szturchnąć przestrzeń dookoła i jakieś ryby się <laughs> zawsze złapią praktycznie.
Dobra, to śpimy.
Dobrze, to dobranoc.